Love, I want your creature love. Won't you let me love? Won't you let
E, siema, to ja, e, mister X. E, e, dzisiaj wam pokażę taką jazdę sobie casualową. Sobie za chwilę podam kierownicę. E, tak. Sprawa wygląda mniej więcej tak. Dzisiaj mm, powinien też się po- ukazać odcinek z Scrap Mechanika, jak będę jeździł sobie, no bo bardziej pokazywał takie maszyny, jak tam zbudowałem, ale będzie w złej jakości nagrywania, bo na-, miałem zły mikrofon włączony. No a niestety nie nagram tego znowu, bo nie mam czasu, a to jest dwadzieścia minut prawie, ale nagrywam ten na zapas, bo staram się tak mniej więcej dwa godziny, dwie godziny miesięcznie, e, dwie godziny tygodniowo tak wrzucać te filmiki minimum, żeby to było dwie godziny w tygodniu tego filmiku. Więc no ten miesiąc na pewno się nie uda, bo to wiecie, taki, to, to początek dopiero, e, koniec miesiąca, no a początek nagrywania był wczoraj.
Halo, Master Chief, Augmented Reality. They're not bands at all, are they? They're a computer game thing. I feel like a right nana now, but I used to think dubstep was a mobility aid, so you take it in your stride as you get older, don't you?
E, więc no, w tym miesiącu nie, ale chcę tak mniej więcej utrzymać, bo na razie, na razie tak, będą odcinki codziennie.
Anyhow, that showcase was brilliant.
W wakacje może będzie co drugi dzień.
I'm gonna ask if I can have a go on those goggles.
Zobaczę, jak będzie mi się chciało i ogólnie.
You listen to a song here on X S.
Em, miałem sobie plan kupić taki horrorek, e, i też nagrać. To jest, nazywa się chyba Fanik, czy jakoś tak, albo Fierce, coś tam, coś, e, nie, Fear, ale może też będzie Fears to Fathom, bo to, to takie, e, to będzie może za niedługo tak nawet. Co gościu do... No dobra, to jedziemy z tym, się nagrywa. Działa skrzynia, działa skrzynia. Yes. E, e, tak. Dobra, zacznijmy rozmawiać, bo ta gada nie jest zręczna. Cisza, cisza. E, dzisiaj będę chciał zrobić wyścig. E, jakiś wyścig. Już szukajmy jakiegoś zwykłego wyścigu. I ten mi się podoba.
Yy, więc tutaj sobie zrobimy na pewno wyścig. Yy, więc, więc będzie wyścig. Możliwe dzisiaj się też pojawi odcinek z moim kolegą, to będzie trochę takie inne.
In four hundred meters, turn right.
I nie spodziewajcie się u mnie montażowych filmów. Może będzie Subnautica, ale to nie wiem, bo tak jak mówiłem, chyba, chyba mówiłem ostatnio, że to jest bardzo stare. Ale widzę, że ostatnio to się znowu zaczęło pojawiać, więc może się pojawi taki vlog, z, jak zbuduję taką bazę, taką mapę ze zbudowanymi bazami podwodnymi.
Turn right.
W sensie wejdę na Creative'a i tam sobie w różnych biomach zbuduję różne bazy, takie że zwiedzamy planetę po dziesięciu latach.
You have arrived at your destination.
Nie, potem jak ten główny bohater tam odleciał, to się tam pozmieniało. Oczywiście Aurora będzie, bo to nie, nie, nie jestem w stanie usunąć. Byłbym w stanie, ale to grzebanie w kodzie gry to, to jest kupa roboty, a potem jeszcze to przywracać. Eee... O cholera. Eee, ja się chyba, chyba... O nie, jestem przy czymś. Tu jest coś. Więc jestem w stanie takie coś zrobić. To możliwe, że nawet jeszcze w tym tygodniu, czyli jutro. Ale to się zobaczy, bo to trochę będzie trwało sama budowa. Mogę też zrobić timelapse od budowy. I timelapse, timelapse to będzie coś, coś dobrego. E, e, coś miałem powiedzieć. Będzie gra. Yy, I to będzie gra z moim kolegą. Najprawdopodobniej. Yy, to będzie chyba One Armed Robber, czy coś takiego. O Jezu, jak jestem w to słaby. Yy. Ale nie P V P, co ja kliknąłem? Solo.
Considering it's spring and we're in the U K, I can't guarantee good weather for this championship.
Aha, bo to są mistrzostwa jakieś.
What I can guarantee is that it'll be fun come rain or shine.
To zostaw ty, babo. Pojedziemy tym. I będą horrorki. He. Y, ale to nie wiem, e, czy jeszcze w tym tygodniu. Możliwe, że w przyszłym. Jakby kogoś to w ogóle obchodziło, nie? Bo chyba nikogo nie obchodzi. Ale będzie. Więc szykujcie się na to. To jest mój pierwszy wyścig ze skrzynią biegów.
No i już zrąbałem. Ja nie umiem w to grać. Zostawcie mnie. Ja się uczę grać na skrzyni biegów. No jeszcze bramkę wylecił i tak. A, nie umiem. Eee. No, to tak, tak chciałem tylko tak powiedzieć, że, że tak, że będzie, ale w Forzie mi się smutno gra samemu, więc raczej samemu to raczej tego nie będzie. Yy, więc tak to bywa. Mm, jeszcze sobie, może dzisiaj coś kupię. Jakiś horror. To Fear Separatum mnie kusiło, żeby to nagrać e, tego na jakąś. A na live'a tego na pewno nie pociągnę, bo live po pierwsze nie ogarnę tego na pewno dzisiaj. E, w sensie, żeby live'a zrobić z czatem żywym. No, no donate wiadomo, nie angażuję w to, bo to jest niemożliwe. Jakbym mi musiał napisać, ej, weź daj donate, bo jestem w stanie ci wysłać. No to wtedy bym mógł, ale tak to wiem, że nie będzie, więc nie będę nic zrobił z tym, bo to troszkę bez sensu. Będzie na pewno też wiele innych takich typowo, no nie wiem, czy to, no jednostrzałówki horrorów, bo tak myślę, że wam się to spodobało. Czy Czuczarca może nagram? To jest bardzo prawdopodobne. Sam chciałem gdzieś kiedyś tę grę kupić, ale cena mnie trochę tak, dokładnie mówiąc, nie podobała mi się. Więc, no więc nie wiem, czy to się pokaże. Po, pokaże się, ale to dzisiaj. Coś się na pewno dzisiaj pokaże. Właśnie tym, ale poza formą. Jeszcze dzisiaj na pewno pokażę filmik. Cztery filmiki powinny dziś być. A poza tym w tym strapie polecam wam wyłączyć sobie dźwięk. Bo no, nagrywałem to na innym mikro i tam jest tak, co chwilę jest, nie ma i ani ży. Nie wiem czemu. Tych robi jakieś sy się robi wszy chyba. Nie wiem czemu. Ale też będzie filmik z tym.
No będzie filmik z jakiejś gry, bo na pewno jakieś coś kupię, bo dawno nie kupowałem żadnej gry na kompa, więc jakiś horrorek myślę, właśnie z tymi Iron Partami coś by mogło się ukazać. E, właśnie, no to, to tyle, no co, i tak się to nie kończy, ale ja kończę życie. E, cześć. O cholera. Zostawcie lajka, jeśli wam podobało.